Za moich czasów, wtedy kiedy ja zdawałem maturę, nie było takiego poloneza przez Krupówki. Jedyne, jedynym elementem takim wyznaczającym te sto dni do matury, no to była, była studniówka.
Oj, jak to było nerwowo, <laughs> nerwowo było. No ale to chyba każdy przeżywa. To jest normalne, że na sto dni przed maturą się już czuje ten y, uścisk matury. Ale poszło wszystko dobrze. To jest dopiero pomysł od kilku, kilku lat, yy, zainicjowany przez kilka powiatów, powiat kartuski, łowicki, tatrzański i świdnicki.
No dzisiaj mamy poloneza. Przez Krupówki idziemy pięknie, ładnie. Całe klasy, wszystkie siedem klas z technikum i jeszcze tam budowlanka będzie pewnie, balcer, no i plastyk.
Nie ma jeszcze myśli o nauce?
Jeszcze nie. Po studiu cztery miesiące.
To jeszcze dużo czasu, tak?
Dużo czasu, pewnie. W tydzień się ze wszystkim wyrabiam, więc.
Na razie zabawa.
Tak, zabawa.
Pewnie.
Powiedzcie mi, co to będzie u was za sto dni?
Matura. Maturka.
A co, jak zamierzacie te sto dni spędzić jeszcze?
Ucząc się.
No nie. Trochę imprezy, trochę nauki.
To co my będziemy planować teraz? Za sto dni planować? E, pana. Ile my mamy lat?
dziewiętnaście.
Ile my mamy lat?
dziewiętnaście.
dziewiętnaście.
Tutaj się nic nie planuje.
sto dni w szkole, jak zamierzacie je spędzić?
No pewnie na nauce na razie. No i na spędzanie ostatnich chwil ze sobą.
Życzę im samych sukcesów, szczególnie teraz, bo już ich czekają od jutra egzaminy zawodowe, więc mają nad czym pracować. Cały przyszły tydzień również mają za, za egzaminy praktyczne. Życzę ich sukcesów na egzaminach tych właśnie zawodowych oraz na egzaminach maturalnych. No a najbliższe dni to chyba przygotowania do studniówki, bo widzę, że dziewczyny się już szykują. W sobotę mamy studniówkę budowlanki. No i z szampańskiej zabawy na tej studniówce.
Wszystkim maturzystom Podhala życzę przede wszystkim mądrych wyborów i dobrej drogi życia. Bądźcie radośni i szczęśliwi w swoim życiu. Szczęść Wam Boże.